Siemanko widzowie, tutaj OLGAMES i będziemy dzisiaj reagować na Dawida Czecha. Tak. Macie tutaj, proszę bardzo, Dawida Czecha. Dobra, łapę zostaw, suba zostaw i możemy z tym lecieć. To trwa 12 minut, Jezu, to nie wytrzymam.
Że w internecie dostępny jest Mystery Box
A i to w ogóle jest, że nigdy nie zamawiaj Mystery Boxa Catnapa o trzeciej w nocy, to działa. To powiem tyle, bardziej cringe'owej rzeczy nie udało mi się znaleźć.
Postanowiłem, że w dzisiejszym odcinku go zamówię. Widzowie, właśnie przed chwilą zobaczyłem, że w internecie dostępny jest Mystery
Czy tylko ja go nie mogę zrozumieć, bo gada tak chaotycznie? Napiszcie w komentarzu, nie jesteś sam, jeśli też to słyszycie. Albo raczej tego nie słyszycie.
Box Catnap. Od zawsze chciałem mieć takiego Mystery Boxa, dlatego na dzisiejszym odcinku go zamówimy. Więc widzowie, jeżeli jesteście fanami Catnapa, albo nie wiem, jesteście widzowie gry Poppy Playtime, zostawcie teraz subskrypcję, łapkę w
Nie jestem ani to, ani to, ale mój kanał tego wymaga.
górę i napiszcie komentarz na przykład Catnap, wam serduszko. Widzowie, chodźcie do komputera i zamówimy tego Mystery Boxa, ponieważ
Po co mi serduszko od najbardziej cringe'owej osoby na polskim YouTubie?
mega się jaram, że jest on dostępny i to już w Polsce, widzowie, Mystery Box Catnap.
Aha.
Chodźcie do komputera i pokażę wam, znaczy zamówmy go, okej? I zobaczymy, co przyjdzie.
A jak nie przyjdzie, to... Naprawdę, ludzie, dlaczego wy robicie taki cringe o tym polskim internecie? Jezus Maria.
Dobra, widzę, przy teraz do temu zamawiałem tego Mystery Boxa. Mam nadzieję, że Mystery Box do mnie przyjdzie, ponieważ jestem zainteresowany tym Mystery Boxem. Od dość dawna jestem zainteresowany w ogóle Catnapem oraz Poppy Playtime. Graliśmy w ogóle podróbkę Poppy Playtime. Dobra, nieważne, widzowie. Zamówmy oraz sprawdźmy, jak ta strona wygląda. Dobra, chodźmy się, bo jestem zainteresowany. Okej. Wow, co? Ej, czemu ta strona internetowa wygląda tak dziwnie, jakby tutaj są jakieś kółka? Co to?
Aha.
<laughs> Widzowie, strona internetowa wygląda totalnie amatorsko.
To zostało
Tak wam powiedziałem na
zrobione w montażu 100%.
początku. Widziałem to na TikToku oraz na jakiejś tam w ogóle, nie wiem, jakieś osoby to i reklamowały, że to Mystery Box, dobra, właśnie nieważne, gdzie to widziałem, więc co, klikamy tego Mystery Boxa, no i nie wiem, ile będziemy czekać, może to odcinek, widzę, potrwa 2 dni, może 3 dni, nie wiem, widzę, to odcinek będę nagrywał, ale dobra, czekajcie, kliknijmy tego Mystery Boxa i zobaczymy, co tutaj jeszcze nam, okej, bo są jakieś dwa w ogóle Mystery Boxa, my to tańszy weźmiemy, okej, klikamy tę mordę tego Mystery Boxa, okej, i co, widzowie, tutaj nam się pokazało?
Nie, nie podoba się.
O, ładuje coś. No nic, okej, no okej, wybieram Mystery Boxa, jest tu cały opis tego Mystery Boxa, co on zawiera.
Ta, super, super.
No nie wiem, no okej, no spoko, no widzowie, no okej. No widzowie, na początku wydawało się, że to jakiś scam jest czy coś, ale teraz widzę, że wygląda to okej.
Bo to jest pod odcinek zrobione, to nie może być skamem, Jezus Maria.
Że po prostu zamówmy tego Mystery Boxa i zobaczymy, co się wydarzy. Ładuje.
Wow! Tutaj podawałem dane, nie chcę tego pokazywać. Naprawdę? Jakby nikt nie wiedział, jak masz na imię, jak masz nazwisko. Wcale nie ma tego w opisie kanału.
Wcale. Poczekajcie chwilę. Jestem.
O, coś kmini. Nie wiem, widzę, już jesteśmy doświadczeni w takich sprawach, więc może nie napalajmy się. Może, widzę, to być jakiś mystery box fejkowy, a może być prawdziwy, zobaczymy, co się stanie. Okej, przyjdź do płatności. Okej, normalnie w ogóle to wygląda. Czekajcie, nie, to nie będę wam teraz pokazał to na odcinku. Może spotkajmy się, jak już zamówię to mystery boxa, czyli nie wiem, poczekam, nie wiem, jeden dzień, dwa, nie wiem, przyjdzie, bo jest, widzę, no jutro powinien być. Więc widzę, okej, no nie wiem, czy z Polski się wysyła. No widzę, nieważne. Spotkajmy się, widzowie, załącz nagrywanie, jak już to do niej przyjdzie, okej? Więc widzowie, idę się kłaść spać, może rano będzie.
Spoko, niech ci będzie. No.
Nie wiem, widzowie, kurczę, nie wiem, może dojdzie. Sprawa wygląda dość dziwnie. Kto wie? Może będzie, może nie. Let's go!
Co, chyba nie słyszeliście normalnie.
Dobra, idę spać, widzowie.
Wow, naprawdę? Jakby nikt nie wiedział.
W nocy ja się serio boję, że może coś się stać.
Nic się nie stanie.
Nie wiem, może zaraz ten kurier przyjdzie oknem i tu, albo nie wiem, co się stanie, więc widzowie, do momentu, jak ta paczka nie przyjdzie, będę to nagrywał.
Na pewno.
Bo się serio boję.
Na pewno. Mhm. Ja nie mogę i ta muzyczka w tle, serio. To jest dziecko? Nie zwracajcie uwagi, w ogóle jakiś dziwny dźwięk w tle.
Ej! Skąd to się wzięło?
Wcale tego nie podłożył.
Kim ty jesteś? Ej, widzowie, kurwa! Ej! Halo! Halo? No to jest! What the fuck? Włóż te drzwi!
Mhm.
Włóż te drzwi! What the fuck? Ej! What the fuck? Ej, ktoś był!
Aha, na pewno.
Ej, what the fuck? Widzieli sami, ktoś był w moim domu! Ej, mam nadzieję, że kamery
Czy ja nic nie rozumiem? Tylko ja?
moje to nagrały! Ej, ktoś wszedł do mojego domu! Ja próbowałem pójść spać i widziałem, jak szybko to potrwa, what the fuck? Ej, widzieliście sami wszyscy! Ej, to było chore, zamówiłem walnego mystery boxa Catnapa i ktoś w moim domu był! What the fuck? Jest mystery box?
Jezu, nawet jeszcze połowy filmu nie minęło.
What the fuck? Ej, Ty, leży tu. Z moim adresem. Ty, to leży z moim adresem, what the fuck?
Sam zamawiałeś! Więc jak tam może nie mieć swojego adresu, ja pieprzę.
Ktoś robi sobie żarty ze mnie? Ej, ktoś mi... Halo! What the fuck? Ej, ktoś był w moim domu, autentycznie. Chodźcie. Halo!
Ale się boję.
Fuck, sobie teraz mi konie. Nie wiem, co mam zrobić. O, dobra, zobaczcie, w środku.
Zamknij się w kiblu, wiesz, ja nie mogę.
Więc teraz będę walczyć. W moim domu jest. What the fuck?
No, pokaż tą dziurkę, co tam niby jest. Na pewno jak coś strasznego, to się nie śliźnie.
Widzę właśnie, myślałem, że takie coś się w ogóle nie wydarzy, że nie będę miał, że nie będzie nikt w mojego domu wszedł, jak on w ogóle wszedł oknem. Mam nadzieję, że kamery nagra, mam nadzieję, że widzieliście na kamerach. Dobra, zobaczmy, co tam przyniósł, what the fuck. Jak to jest w ogóle legalne w Polsce. Teraz zobaczmy, co tam przyniósł.
Mhm.
Ej, widzę, serio, jaki chory człowiek mógł takie coś zrobić? W ogóle jaka firma mogła sobie pozwolić takiego, żeby pakować w jakiś w ogóle, zobaczcie, jakiś do dupy karton i Mystery Boxa od Catnapa. Widzę, dla bezpieczeństwa będę miał cały czas takiego pod ręką. No, otwórzmy, widzę, co tu jest w środku.
Widzowie, przepraszam was, ale naprawdę takiej dawki cringe'u to nawet ja nigdy nie przyjąłem. W sensie przyjąłem, ale ten odcinek jest za długi dla mnie i mnie łeb boli od tego pieprzenia. Przepraszam, może zrobię drugą część, ale nie obiecuję. Łapę zostaw za moje poświęcenie, subika również możesz zostawić. Dzięki za oglądanie. Na razie.